Listen, Tommy, I have a delicate job for you. I don't know anyone else who could do it better than you. You're a good driver, and you have experience. Well, to make it simple, tomorrow all the best motors are going to race at the city track. And I bet on one kid who's been a favorite up until now. I helped him along in his career a little. I like fast cars, and I said to myself that I could make back a little on that investment, you understand. And then Ralphie starts saying that some European has come over, and his car is certain to win. Ralphie knows cars. He's real good with them. But otherwise he's a complete moron. What, he couldn't have told me before I bet on the kid? But still, what the hell is a guy God knows from where doing here? These are American races. Me and the consigliere here were thinking about what to do, because a lot of our boys have bet the same as me, and they certainly wouldn't be happy if they lost their dough. And how would that make me look? Like an old idiot. Tommy, I can't let that happen. We thought, with our consigliere, about what to do with it. If something happens to him, that's no way. It won't be fair play. I won't enjoy my winning at all. Ralph told me that he knows a guy who guards the racetrack garage. Tonight, you're gonna go there and take this European's car to a mechanic who knows his way around these machines.
But...
He'll take a look at theirs and maybe improve ours. As soon as he's finished working on it, you'll take it back. It's important that the car is back in its place before anybody catches on. And don't even think about crashing it or getting caught by the cops.
But... I...
Are we clear?
Yes, boss.
If you pull it off, you'll of course get a share of the winnings. Now go. Ralph will tell you where and how.
Tak więc witam Was w czwartym odcinku z gry Mafii jeden, gdzie tym razem będzie misja y, nocna. Niedługo, jak słyszeliśmy, będą odbywać się wyścigi, więc musimy delikatnie <clears throat> podrasować auto naszego rywala największego.
Hey, Ralph. Got some news about that, uh...
No i co, lecimy teraz do naszego jąkającego się mechanika, a on nam powie, co mamy zrobić.
Sure, Tommy. You need to go to the racetrack and borrow that motor there.
Friend B- B- Bobby works there. Go round back there and uh, along the w- way is the gate g- gatehouse. Tell Bobby that, that Ralph sent you, and Bobby'll take you to the car. It's already been agreed w- w- with him.
And then?
Y- y- you have to take it to the auto service of my f- f- friend Luca Bertoni. It's in Newark under the Giuliani Bridge. He'll t- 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 take a look at it and, and tune it a little. And then you just take it back.
This should be easy enough.
But you, you, you gotta get it done before one fifteen A M when the g- g- guard changes, so that nobody n- n- knows that somebody drove the motor in the night. There can't even be a scratch on it, and, and, and try to avoid the cops. They, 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 they mustn't catch you.
Hmm. And how'll I get there?
No i tak, idziemy teraz, nam pokaże nasze nowe, dość szybkie auto. Musimy przed pierwszą piętnaście, o ile dobrze pamiętam, podjechać, wykraść naszą wyścigówkę. Tutaj Ralph nam załatwił koleżkę, który mam nadzieję będzie bardziej kompetentny niż sam Ralph.
I never seen this lock before.
Well, I got something new in. It ain't no big thing to s- s- swipe one. Watch. You just stick a piece of w- w- wire in here and twist it a, a, a little, and you get inside where you gotta join these two wires.
Yeah, it shouldn't be a problem. Thanks, Ralphie.
Now don't you go sparing the gas, Tom. <laughs>
Pokazał nam, jak otworzyć auto, my je otwieramy. Wsiadamy i jedziemy. Ta misja jest taka bardziej spokojna, przypominająca trochę, no w sumie nawet nie wiem co. No jakąś jazdę, tak, nocną, fajną. Nie bierzemy broniek, tylko od razu jedziemy, to musi być czysta gra. No i ja już nie będę wam przecież pokazywał, jak jadę. Zobaczę się z wami na miejscu.
A few moments later.
Tak więc ja już dojeżdżam. Jak widać, Lost Heaven, yy, coś tam. Trochę miałem małe wypadki po drodze, ale to już szczegóły. Tak, Lost Heaven Racing Circuit, tak, dobrze to czytam, nie znam się. No i co, wyjechaliśmy już y, poza obszary mapy. No może nie poza obszary mapy, to na takie wiejskie drogi. Podobnie jak w poprzednim odcinku. I teraz tutaj jest ten cały ochroniarz tego naszego ziomeczka. Tego Ralfiego. I on tam gdzieś jest, idę sprawdzić. A, on, on sam wychodzi, dobra. Po, trzeba do niego podejść i zagadać.
Your guard.
No oczywiście moim wozem, bo biedaka, bo, bo, bo biedaka nie stać. No niestety w wyniku uszkodzeń moje auto już się trochę dymi. Otwórz, szybciej. Dobrze, otworzył nam szlaban, bardzo fajne dźwięki, ale to już tam nieważne.
Go in and open the garage.
No i co? I teraz jedziemy prosto i on nam tam pokaże, gdzie jest ta wyścigówka, którą musimy w pewnym sensie ulepszyć. Tutaj taki tor wyścigowy, ładnie wykonany. No może ładnie, no na mapie go nie ma. Jakieś tutaj przyczepy stoją, beczki stoją. Dojeżdżamy i zaraz będzie, zacznie się fajna jazda, już nie takimi rzęchami, tylko coś lepszego, taką, taką B M-ką trochę.
Okay, we're here, buddy. Come on, we haven't got a lot of time.
Mm, nie mamy czasu, ale sam będzie szedł sobie spacerkiem, typowe.
Okay, is that it?
Yeah, buddy, be real careful. There can't even be a scratch on it. And avoid the cops like the devil, 'cause this car will be real obvious.
That's right.
In about half an hour, the second guard will come. So you gotta be back by then, buddy. And be real careful. That car goes fast. Maybe it's the fastest car in the world. Who knows?
Sure, Bobby, no problem. I'll take care of it in a half hour.
No i co, to jest nasze autko, no w zasadzie nie nasze, ale no aktualnie jest nasze. Karozeta jakaś, no i tak, musimy dowieźć do Lukasa Bertone. Mamy na dole pasek z uszkodzeniami, jeżeli go nabijemy, to na maksa to nam się misja nie, nie uda. No i jak widać, no czuć moc, jest na pewno szybsze niż poprzednie auto. No ale już niedługo takie auta tak szybkie będą jeździć po ulicach, to tylko kwestia czasu, aż lata w grze będą mijać. Generalnie dajcie znać, jak wam się podoba ta seria, bo mi się bardzo fajnie to dla was nagrywa. Bardzo przyjemnie bym to powiedział, tak może. No i co, wjeżdżamy już do miasta. Nie zapomnijcie wpaść do, do Voxena na ten film w prawym górnym rogu, gdyż możecie wygrać fajnego skinka. No to usłyszymy się, jak już będę dojeżdżał.
Tak więc ja już powoli dojeżdżam. Jestem już na moście, pod którym urzęduje ten nasz mechanik i tutaj taka ciekawostka jest samobójca i gdyby nie czas, to bym tam został i się przyjrzał, chociaż nie ma tam nic ciekawego. Podróż, jak widać, była bez najmniejszej rysy. Mam nadzieję, że przy samej końcu nie, nie zarysuję tego auta. Oj, no mimo to słabo się trzyma drogi, to jakiś dziwny korek powstał, ale to, to już nie moja sprawa trochę, bo ja ich ładnie wyprzedzam. No i co? Dojechaliśmy już do mechanika, posłuchajmy, co nasi bohaterowie mają do powiedzenia.
Hey there. You're from Mister Salieri, right? I'm Lucas Bertone.
Hi, I'm Tom. They say you can take the bite out of this monster.
I reckon so.
Well, you'd better get moving. We only have twenty-seven minutes left.
Hmm, that ain't much time. We'll see what could be done. You can hang out a while.
Hey, how's it going in there?
Just finished. You can go. Uh, but you're gonna have to hurry. It ain't gonna run as well as when you first brought it in.
Thanks. Mister Salieri appreciates your work.
Sure, give my regards to him. If he ever needs anything again, I'd be glad to help out. I bet on the same driver as him.
No, auto zostało ulepszone. Dla tych, którzy jeszcze nie załapali, ono tak naprawdę zostało zepsute. O, o czym zresztą niedługo się przekonamy na własnych oczach. Ale to już w następnym odcinku. No i co? Teraz na start. Yy, na start już prawie na maksa uszkodziłem nasze autko. No ale cóż, może się uda dojechać. Czasu bardzo mało. Kolejny pieszy potrącony.
No i teraz czeka nas jazda powr-, powrotna. A samobójca już się zdecydował? Nie, jeszcze gadają. Ja bym tam go wepchnął do tej rzeki i tyle. Taki niezdecydowany jest. Patrzcie, sto sześćdziesiąt pięć prawie było. Gdyby nie fakt, że nie chcę uszkodzić tego wozu, to bym pojechał nawet szybciej. Ale trzeba trochę na niego jednak pouważać. Zobaczymy, usłyszymy się w zasadzie na miejscu. Tak więc ja już, jak widać, dojeżdżam poza mapą. Tym razem szlaban jest otwarty, bo przecież ten kolej został tam. No, tam. No pod tą bramą czeka, pali papierosa. A my wracamy. Jeszcze delikatnie zarysowałem, ale to tylko takie mini szczegóły. No i oddajemy mu ten wóz i zobaczymy, co dalej.
So you pulled it off, buddy. And the car isn't even scratched.
Thanks, Bobby. It really was the fastest car in the world.
Sure is. We're lucky you managed it. I bet on the Don's car, too.
It seems everybody did.
I bet on it. So did almost everybody in my neighborhood.
I figure the driver's pretty important, too.
Sure. Well, I won't keep you. Good night.
Take care, Bobby. Thanks for the help.
Zwróciliście uwagę na to, że wszyscy jego sąsiedzi postawili na niego i że kierowca jest ważny. No, nie chcę nic zdradzać, ale ciekawe, czemu akurat to powiedział. No, ja nie będę wam może pokazywać tej jazdy tą wyścigową. No, wyścigową. Chciałbym powiedzieć, że to jest wyścigowa, ale niestety nie jest. Ale to jeszcze nie koniec misji.
A few moments later.
Tak więc ja już, jak widać, dojeżdżam do baru delikatnym drifcikiem. Tylko, no, zapomniałem, że my podjeżdżamy takim wejściem V I P-owskim. No, a tak naprawdę to jest od strony magazynu, ale to już są takie tam.
Jak widać, mechanik sobie rozpalił ognisko. W sumie nie zwróciłem uwagi, czy było przed naszym wyjazdem. Mechanik gdzieś tam jest. Czy go nie ma? Aż do niego zapukam z ciekawości. Otwórz. Nie, wszyscy już śpią, jesteśmy na pewno. Tak, bo zdawało mi się przez chwilę, że kroki słyszałem. No ale cóż, na pewno go nigdzie tutaj nie ma. To my wchodzimy do baru i teraz idziemy spać. Dodano dwa auta, super. I co?
Hey, Louis.
Telefon dzwoni.
Where is everyone?
They're all at the track. You're late.
I needed to get a little sleep after last night's job.
Sure. Hello? Yes? Sorry, just got in. Sure. That's for you, Tom.
Hello?
Frank here. Tom? You did well yesterday, but now we need your help again. Come over to the racing track right away. That guy who was supposed to win the race got his arm broken by some thug. Probably no coincidence. Anyway, you're gonna have to race.
But, but, Frank, I...
Tom, it's a half an hour before the race. I don't have time to teach someone else how to drive. Christ, Tom, this concerns a big bag of money. I hope you understand that.
Yeah, okay. Frank, but...
So I expect to see you here at the track in a few minutes.
You don't look too excited.
That's because I ain't.
Jedź na tor wyścigowy. No, przez przypadek porozmawiałem z nim. Tak wygląda z nimi rozmowa, że tam nie mają zazwyczaj czasu. Ale to już szczegóły. Czy mechanik już jest, bo chciałbym auto jedno. No jak go nie ma, to pokażę wam w następnym odcinku, co chciałem. A teraz już, nie tracąc więcej czasu, yy, jedziemy na tor. Nie, te drzwi są zamknięte, myślałem, że będą otwarte. O, mamy dwa takie same auta, jak widać. Jedziemy na tor wyścigowy, gdyż my będziemy kierowcą. No i pojedziemy tym, tą wyścigówą, ale ja już wam pokażę, jak będę dojeżdżał. W tym momencie, jak widzicie, dojechałem już na tor wyścigowy, ale nie, ale obejrzcie do końca, gdyż będę miał do was jeszcze jedno małe pytanie.
Hey, Tommy, I knew we could count on you.
You really want me to do this? I've never raced before.
Okay, I know it won't be easy, but we don't have a choice. If you can do it, we won't lose out.
Do I look like I can do this? I don't even know the rules.
Look, it's a cakewalk. You go five laps and you need to come in first for us to win. If you come in second, the dough's lost. But since we tuned that clown's car a little, everything should go smoothly. Also, at those speeds, it's quite normal for someone to bang into you. So watch out for those other bastards. Good luck, Tom. I know you can do it.
No to ja mam do Was to pytanie, na jakim poziomie trudności mam to przejść?
Well, I don't believe it.
Łatwy, normalny, trudny, ekstremalny czy bardzo łatwy?
<clears throat> Tom, half the neighborhood and all our boys bet on the Don's boy.
A ja się póki co z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do you know what it would mean if you lost?
Nie zapomnijcie o łapce w górze.
The Don would lose.
Napiszcie, na jakim trybie mam to przejść.
You would lose all the respect which we busted our asses to build up. People give us their trust as well as their dough. Do you understand what's at stake?
Yeah, I got it, Frank. I understand.
Take it easy, son. Show them what you're made of.